W dzisiejszym odcinku z cyklu Błędy Szefów opowiemy o silosach, wyjaśnimy, czym są silosy w różnego typu organizacjach, jakie mogą być ich konsekwencje i co możemy zrobić, aby te silosy zmniejszyć, czy też w ogóle wyprostować je. Moniko, myślę, że teraz w dobie pracy zdalnej te silosy, czyli te bariery w komunikacji między zespołami czy między różnymi grupami interesów się jeszcze bardziej nasiliły. Czy też masz takie obserwacje, pracując z klientami?
E, tak, dokładnie, bo nawet jak rozmawiałyśmy przed nagraniem tego filmiku, e, to taka bardzo bieżąca sprawa. Byłam na spotkaniu takim zdalnym w ubiegłym tygodniu i e, na spotkaniu był cały zespół, prezes, e, odprawa to się nazywała i po prostu cisza. Prezes cały czas prowadził monolog, zespół nie uczestniczył, inter taki dyscyplinarny, bo to był zespół projektowy, wcale w rozmowach. I to mnie skłoniło do tego, żeby sobie przypomnieć ostatnie spotkanie, jakie miało miejsce jeszcze przed no, tą pracą zdalną. Więc przypomniał mi się taki obrazek, kiedy rzeczywiście siedzimy sobie przy fajnym, okrągłym stole, jest ten zespół projektowy i również odzywał się tylko prezes, natomiast z zespołu po prostu jedynie można było zaobserwować, jak ludzie notują albo gdzieś tam się szturchają w boczki, podczas kiedy prezes cały czas prowadził swój monolog. Więc to, to jeszcze pokazało mi tym bardziej, że jeżeli w zespole nie ma tej kultury zbudowanej, takiej wymiany wiedzy, ta relacja jest na takim poziomie, który dużo życzy do, do zmiany, no to, to tym bardziej się uwidacznia jeszcze w pracy zdalnej, bo na tym ostatnim spotkaniu oczywiście prezes tylko mówił, zadawał pytania, była cisza, wyciągaliśmy ludzi do, do wymiany, tak, spostrzeżeń do tego, co się zadziało w, w przeciągu tego czasu, który trzeba było zrelacjonować. I rzeczywiście ma to miejsce, ale znam sytuację, że na przykład spotykam się z zespołami, które no, w ogóle nie, nie odczuwamy tego, że to jest praca zdalna, tak, że jest rozmowa, jest dyskusja, są żarty, jest picie kawy, jest sympatycznie, więc to rzeczywiście zależy od organizacji, od tego, w jaki sposób ta organizacja jest prowadzona, jaką ma kulturę w ogóle organizacyjną, tak?
Czyli sprawdza się powiedzenie, co zasiejesz, to zbierzesz.
<laughs>
Czyli teraz zobaczcie, że jeżeli w jakichś firmach były te księstewka udzielne, szefowie, którzy rywalizowali między sobą, którzy wręcz zarządzali przez konflikt, albo kiedy cele organizacji nie do końca były spójne z tym, jakie cele dostawały poszczególne działy, tak to tworzyły się te nasze silosy, czyli takie zamknięte całości, które świetnie funkcjonują wewnątrz, mając wspólnego wroga, natomiast nie ma tego przepływu informacji.
Mhm.
I teraz ta praca zdalna tak naprawdę nasiliła te negatywne rzeczy, o których mówi Monika. Czyli jeżeli wcześniej nie było takiej kultury wzajemnego współpracowania, kontaktowania się i wspierania siebie nawzajem ponad podziałami, no to w momencie pracy zdalnej te wszystkie dysfunkcyjne schematy wychodzą na wierzch.
No wychodzą. Ja mówię, że te kryzysowe sytuacje, one mają jeden plus. Mianowicie taki, że są papierkiem lakmusowym na wiele rzeczy, także na kompetencje, na relacje, na poziom zaufania, na wiele czynników, które rzeczywiście bardzo dobitnie ukazują. Także tutaj a propos tego, co, co powiedziałaś, Aniu, no ważną rzeczą jest to, żeby zarząd, żeby kierownictwo zdało sobie sprawę z tej sytuacji. I myślę sobie tak, że, że w, w przypadku tego, co, co opowiedziałam teraz, to prezes dopiero teraz, w momencie, kiedy było to spotkanie zespołowe zdalne, zauważył tą ciszę. Jemu to nie przeszkadzało w momencie, kiedy byliśmy na spotkaniu w firmie i on prowadził ten swój monolog, bo w ogóle ma biegłość, łatwość opowiadania i to bardzo lubi. No ale tutaj, kiedy trzeba było już rzeczywiście zaangażować ludzi i pojawiała się ta niezręczna cisza, no to to rzeczywiście zwrócił na to uwagę. Wcześniej, wcześniej jakby nie starał się tego przyjąć mocno do siebie. Wystarczyły mu raporty pisemne i, i po prostu no, taki styl funkcjonowania w organizacji. Więc no, tutaj ważne jest to, żeby, żeby człowiek po prostu um, przyjął feedback i, i zaczął dostrzegać to, co się dzieje.
Mhm. Czyli z jednej strony mamy osobę prezesa czy, czy osobę zarządzającą, która tworzy ten cały klimat, to jest ten jeden poziom, który może sprzyjać powstawaniu silosów. Druga rzecz to są relacje między menadżerami wyższego i średniego szczebla i to, jaką oni kulturę organizacyjną wdrażają i też jaką mają osobowość. Tak? Bo jeżeli ktoś ma osobowość bardzo konfrontacyjną, albo co gorsza, świetnie czuje się w takich bagienkach, wojenkach podjazdowych i takim po prostu konfliktowaniu ludzi, a miałyśmy do czynienia w różnych firmach właśnie z tego typu osobami. Zdarzało się, że, je, że w całej firmie, która jest w ogóle bardzo fajna, wystarczyła jedna toksyczna osoba, czy też jeden szef, który tworzył wokół siebie swoje księstewko, a tak naprawdę firma wpadała w problemy i potem musiałyśmy sporo pracować na różnych poziomach organizacji, żeby tą sytuację uzdrowić.
No to jest co robić wtedy, bo, bo tak jak powiedziałyśmy wcześniej, także tu potrzeba dostrzeżenia tej sytuacji. No oczywiście można popatrzeć na wyniki, to zawsze jest mierzalne, więc na wyniki porozmawiać z ludźmi w organizacji, z, z, z liderami, jak oni widzą tą sytuację. Natomiast w dłuższej perspektywie tego się nie da ukryć, bo po prostu to się pokazuje jawnie, więc tutaj trzeba będzie coś, coś z tym robić i tak jak Ania powiedziała, to czasem jest jeden człowiek, czasem jest to już ta kultura, która po prostu toczy się z roku na rok i, i gdzieś tam silosy są i one mają rację bytu. No nie jest to do przyjęcia w większych organizacjach, gdzie tutaj potrzeba tego przepływu i rzeczywiście te silosy ograniczają współpracę. W mniejszych organizacjach właścicielskich no, silosów raczej rzadko. Nie spotkałam się do tej pory z silosem, no to jest z racji chociażby przestrzeni niemożliwe. Natomiast właśnie już przy pracy zdalnej rzeczywiście może dochodzić do takiego właśnie rozgraniczenia, do tworzenia barier między ludźmi. Więc tutaj tym bardziej potrzeba jest nad tym pracować i oczywiście są, są metody, tak? Bo przede wszystkim kwestia tego, żeby odpowiedzieć sobie na pewne pytania, zobaczyć wyniki, tak? Jak, jak wygląda ta współpraca, porozmawiać z ludźmi, jak oni, jak oni to widzą, jakie mają potrzeby, czy oni się czują jako współtwórcy tego projektu, czy w ogóle życia organizacji, czy po prostu jako wyrobnicy, którzy tylko przychodzą, odhaczą te osiem godzin i nie myślą dalej o, o tej pracy, więc tutaj czynników jest bardzo dużych, natomiast trzeba po prostu wybrać te najważniejsze.
Mhm, czyli z jednej strony pracujemy w takich przypadkach nad celami, zarówno zmianą czy dookreśleniem celów na poziomie organizacji. Bywa też, że trzeba zmodyfikować cele na poziomie poszczególnych działów, bo może się zdarzyć tak, że cele jednego działu powodują, że dla niego najbardziej optymalne są działania szkodzące innemu działowi, ale też tak naprawdę ta sytuacja z pracą zdalną pokazała wielu osobom, że to inwestowanie w relacje, w wyjazdy integracyjne, we wspólne jedzenie posiłków, to nie jest, tak jak niektórzy menadżerowie niestety uważali, marnowanie czasu, bo pracownik siedzi w kuchni i rozmawia z innymi, zamiast siedzieć przy biurku non-stop, tylko że to właśnie te rozmowy nieformalne w kuchni, w kantynie czy w jakichś innych miejscach, że to dzięki nim te silosy tak bardzo nie powstawały, tak?
Hmm.
Ponieważ mieliśmy kontakty z ludźmi, również z takimi, z którymi nie współpracujemy na co dzień. Natomiast wystarczyło, że każdy zamknął się w swoim boksiku zdalnym, realizując tylko kontakty z bardzo nieliczną grupą osób. I tam, gdzie tych relacji nie było wcześniej, to co mówiła Monika, tam teraz wyszło, że są bardzo duże problemy, że te plemiona rywalizujące, czy wręcz sobie niechętne się po prostu jeszcze bardziej nasilają i eskalują.
To jeszcze gorzej. Mhm. No tak, nie ma wtedy chęci do, do wymiany zdań, do, do wspólnego tworzenia nowych projektów, także tutaj mamy takie oddzielne państewka. Ale też są zauważalne takie sytuacje, kiedy na przykład w tym obecnym czasie, czas pracy zdalnej, zarządy, liderzy dążą do tego, żeby jednak ten czas taki, nawet niezwiązany z pracą, żeby go tworzyć. I są takie organizacje, w których na przykład zrobili sobie już powiedzmy takie swoje rytuały, że na przykład jest piętnaście minut dla wszystkich na kawę, jest na przykład Są spotkania takie z żartami, na chociaż kilkunastominutowe, żeby ludzie poczuli, oczywiście naturalnie, tak, bo to żeby nie, nie było sztuka dla sztuki, ale, ale widziałam parę takich sytuacji, kiedy rzeczywiście ludzie z zespołu projektowego, czyli już z innych, tak, z różnych obszarów organizacji, rozmawiali bardzo sympatycznie przy kawie i na różne tematy, niekoniecznie o pracy. I to na, na pewno buduje relacje, to na pewno buduje relacje, niweluje silosy, kiedy już są gdzieś tam, prawda, powsta- powstają. Natomiast kiedy już są takie odczuwalne, no to już jest dłuższy proces, myślę, bo, bo tutaj nie da się tak na pstryk powiedzieć, no dziś mamy, jutro nie będzie tej sytuacji i zaczynamy od nowa. To już jest proces, który powinien być poparty jakimiś faktami, doświadczeniami, rzeczywiście, żeby ludzie zrozumieli tą nową kulturę organizacyjną i żeby się pod nią podpisali. Bo też nie wszystkim pasuje, tak jak powiedziałyśmy, tak? Nie każdy lubi miłą atmosferę pracy.
Czyli tak podsumowując, te silosy, czyli te bariery wpływają na efektywność organizacji, wpływają na relacje, wpływają na komunikację i przekładają się tak naprawdę na wszystkie aspekty funkcjonowania firmy. I można pracować nad nimi zarówno przed powstaniem silosów, czy przy tworzeniu kultury organizacyjnej, czy przy tworzeniu celów odpowiednich. Natomiast można też oczywiście pracować nad niwelowaniem tych silosów wtedy, kiedy one już powstały i kiedy one już wpływają negatywnie na organizację. I to są te...
Tylko trzeba to zobaczyć.
Tylko trzeba to zobaczyć, a następnie w odpowiedni sposób zaplanować pracę nad wyciąganiem ludzi z silosów i skupianiem wokół wspólnych celów i wspólnych wartości.
Dziękuję.
Dziękujemy.